Siemanko, z tej strony MrQuelux, a to jest kolejny odcinek World of Warcraft Daily Queluxa. Także witam was bardzo serdecznie i dzisiaj w Daily Queluxie zobaczymy troszeczkę, co to są Battlegroundy. A mianowicie jesteśmy na Battlegroundzie, który się nazywa Allergic Valley, Valley, Valley. Różnie to ludzie wymawiają, więc ja się nie kłócę, powiedziałem kilka wersji. W każdym razie, cóż, jesteśmy tutaj. Zazwyczaj tutaj Alliance wygrywa. Jak wiecie, gram w Alliance. Alliance zazwyczaj wygrywa i ja tu sobie tylko topo wyłączam, hide, bo mi to niepotrzebne, lock i schowaj. I cóż, dlaczego tak długo nie było 2 tygodnie ponad Daily Queluxa? Z uwagi na to, że po prostu nie było jak, nie było czasu i dużo różnych rzeczy, które robiłem w międzyczasie. Jak widzicie, wydropiłem Ravenlorda, jest tutaj Ravenlordzik. To jest jeden z mountów, które chcę. Przepraszam was, dopiero czekałem 10 minut na to, żeby nagrać odcinek na w ogóle jakieś Battlegrounda. Jadłem i tak trochę jeszcze mi w zębach pozostawało i mnie wkurza. No hejcie. Popiję sobie, o, to będzie najlepsze. Okej, teraz powinno być chyba okej. Przynajmniej tak mi się zdaje. I mianowicie co dalej? Co dalej? Cóż. Z ostatniego odcinka sporo się pozmieniało, mam prawie full seta Primefulla. Mam mieczyk Primefullowy, nie wiem w sumie, czy miałem na ostatnim trzecim odcinku, jaki stan tam miałem eku. W każdym razie tu już mam, zostały mi tylko rączki do wykupienia i dodatki wszystkie oprócz Wrista, tak? Wristów i tych fingerów, bo resztę to mam chyba Grievousowe. O, jeszcze jeden itemek Timeless. No ale dobra. W każdym razie to się załatwi, właśnie gdzie ja lecę, nie myślę i tak to wychodzi. Tutaj powinniśmy biec od razu, chociaż chyba to już zniszczyliśmy, chociaż może jeszcze nie, jeszcze nie. Akurat Ravenlorda sobie później wezmę. Tutaj jest bosik, jak widzicie, tutaj są nasze pointsy, które mamy i automatycznie muszę sobie ściszyć, bo jest zbyt głośno, a ja lubię słyszeć swój głos w miarę, żeby zobaczyć po prostu, jak to mniej więcej działa i czy jest to mniej więcej na takiej poprawnej jakości, z uwagi na to, że ja nie mam stałego głosu.
Zauważyłem to w odcinkach, że po prostu muszę mieć dużo ciszej dźwięki z gry, z uwagi na to, że mój głos nie jest stabilny, o czym ja już się przekonałem nieraz. I naprawdę ta różnorodność głosu jest różna i staram się swoim takim standardowym głosem gadać i tego typu rzeczy. Także cóż.
Także wiecie, że panem Śmietanką też umiem gadać i innymi też. I to nie jest modulator głosu, ani nie obrabiałem tego w Audacity. I tak.
Także jeśli myślicie, że to jest programowo, to jesteście w błędzie. No ale dobra. W każdym razie, cóż, Daily Queluxa dawno nie było. Wracamy do Daily Queluxa. Mam też takie wiadomości, które będą za jakiś czas na kanale. Wrócimy do vlogów. Vlogów na aparacie kręconym tym oto Canonem Ixusem. Z uwagi na to, że na razie go jeszcze mam przez jakiś czas jednak i mogę się nim pobawić, także myślę, że nagram kilka vlogów nim i sobie porobimy w tym międzyczasie. Jak widzicie, na razie staty są wyrównane, nawet przegrywamy jednym punktem, ale zaraz to się zmieni, uwierzcie. Dobra, musimy tu pomóc, bo nam się nudzi bardzo. Przepraszam, nie, jeszcze nie ta tabelka, bo przecież ja tu grał sobie start odcineczka mam na pierwszej tabelce, co powinienem troszkę to zmienić, no ale dobra, mniejsza o to. I cóż, no oprócz tego pozbierania EQ zacząłem expić drugą postać o niku Teofila. Jest to druid, 20 chyba 7 czy 8 level. Wbiję 30 myślę i nagram na niej kilka odcinków. I to nie będzie jeszcze wrzucone jako seria od 0 do tego 90 można powiedzieć levela razem. Tylko jakoś inną też postacią jeszcze pogram i tak to będzie. Mniej więcej może, nie wiem, od 60 ta będzie Teofila do 70, od 70 do 80 zrobimy Hunterem, żeby była troszkę różnorodność postaci i żeby nie było to monotonne, że jedną postacią gramy non-stop. I cóż, mam nadzieję, że się wyrobię jeszcze z czasem, bo już mi niewiele go zostało prepaida. Bo mam go do 4 maja, września, boże, jakiego maja, co? Do 4 września. A niestety, no już powoli się zbliża. Dzisiaj mamy 17, także widzicie, 2 tygodnie i tam 4 dni można powiedzieć. Czyli 14, 15, 16, 17, 18 dni. No, trochę mało, trochę mało.
No ale cóż. Może damy radę, mam nadzieję przynajmniej taką. Jeśli nie dam rady, no to cóż, dostaniecie tyle ile odcinków, ile dam radę nagrać. I najwyżej kolejne odcinki będziecie dostawać, jak kupię ponowny raz prepaida, a myślę, że to znowu troszeczkę potrwa. Z uwagi na to, że ja po prostu teraz będę miał troszeczkę inne zajęcia, jak wiecie, praca i w ogóle zmarnowałem, można powiedzieć, te 2 miesiące. Myślałem, że będę tylko miesiąc pracować, ale jednak stwierdziłem, a pierdziele, kupię sobie tą lepszą lustrzankę i popracujemy 2 miesiące. Dodatkowo jeszcze do tego kupiłem sobie netbooka. Dałem za niego 350 zł, plus sprzedałem swój stary komputer i monitor. Dałem go jakby w tym sklepie, gdzie kupiłem, bo tam są też używane sprzęty, no bo ten netbook też jest używany. No i tam zniżka wyszła taka, że musiałem za niego ledwie zapłacić te 350 zł, no i mam, jest spoko. Mogę wam zresztą pokazać, już wezmę go tylko. A, zresztą mam go pod ręką praktycznie. A mianowicie widzicie tutaj malutki taki, o, to jest to. To jest netbook HP Mini. To nie jest jakiś najnowszy model, bo wiadomo, to już jest dosyć stary z wyglądu. Chociaż tragicznie nie jest, rzekłbym. Renderować plików się na nim nie da, to już testowałem. Niestety, ale render nam nie pójdzie. Windows oczywiście 7 starter, bo jakby żeby inaczej. Odcinek właśnie sobie jakiś oglądałem u kogoś. Ale jak widzicie, piękna tapetka z WoWa musi być, ze wszystkich dodateczków. Klawiatura, wszystko nowiutkie, tutaj niektóre części powymieniali. I co my tu mamy z gier? Niestety Open Broadcaster, czyli do streamów program też nam nie zadziała niestety. Gdzie oni wszyscy poszli, a ja sobie stoję jak debil i w ogóle wam mówię różne pierdoły. Aha, oni też tu sobie stoją, no dobrze, to my też sobie tu postoimy. A ja w międzyczasie pogadam coś troszeczkę o laptopku. Także Open Broadcaster niestety nie pójdzie, nie zrobię na nim żadnego streama, nawet samej kamerki. Dlaczego dostałem disconnecta, to ja nie wiem. I tak trochę lipa, bo w tej chwili muszę coś zrobić. Cięcie. Okej, a więc już wchodzimy na serwer. Nie wiem, jakiś szybki disconnect dostałem. Trochę chamski, no ale dobra, no cóż. Już odpalam laptopa po raz ponownie, bo on jest na stanie wstrzymania. O, pewnie możliwe, że słyszeliście to. O, patrzcie, już chyba wygrywamy. W każdym razie, niestety streamy tu nie pójdą z uwagi na to, że jest bardzo słaba karta graficzna zintegrowana. Dobrze, może ja wam tak powiem, co tu działa mniej więcej. Skype, TeamSpeak, wszystkie takie przeglądarki, strony internetowe. Wszystko jest ładnie, działa. Dobra, my tu już bijemy. Aha, kończymy bossa, nawet wręcz rzekłbym.
Troszeczkę mi... To było dosłownie minuta, kiedy ja to robiłem, więc może nawet wam... Albo nie, nie będę wam pokazywał, bo tam jest mój mail i wszystko. Dobra, zapiszemy się na jeszcze jeden Battleground, bo to jest, tylko mamy 10 minut. Mam nadzieję, że troszeczkę, żeby to dłuższy był odcinek, chociaż może... Nie, no na pewno troszeczkę dłuższy zrobimy. Z uwagi na to, że mnie dawno nie było i przydałoby się jakiś taki troszkę dłuższy odcineczek. I taka troszeczkę pogadanka. Dobra, zapisujmy się na Random Battlegrounda. I w każdym razie, co mam tu zainstalowane? WoWa spróbowałem zainstalować, zainstalowałem, jest, działa, da się odpalić, da się grać na 10 FPS-ach poza miastem, w mieście na 3. Warcrafta trójkę z dodatkiem Frozen Throne, bez problemu wszystko działa płynnie. Stronghold, czyli twierdza, też bardzo pięknie działa. Heroesy trójka, czwórka, Hearthstone, GTA trójka, Gothic 1 i 2. Te gry wszystkie działają i nie mam żadnych zastrzeżeń do tych wszystkich gier, oprócz może troszeczkę Hearthstone, który leciuteńko laguje, WoW to już w ogóle laguje, ale możliwe, że gdzieś tam jakoś on podziała. Do czego mi ten taki laptopek jest potrzebny? Właśnie jak kupię lustrzankę po to, żeby nagrywać gdzieś na terenie z wyjazdu jakieś rzeczuszki, to właśnie taki netboczek jest mi potrzebny po to, żeby zgrać na niego pliki z karty pamięci i po prostu dalej nagrywać, bądź po prostu jakiegoś kontaktu, coś, sprawdzenia jakichś informacji na nim sobie. To taki, wiecie, netboczek na wyjazdy gdzieś, obejrzenie jakiegoś serialu, coś tam, jakiś odcineczek zobaczyć, może wrzucić coś na YouTube'a, ale niestety nie da się renderować, więc bywa. To jest malutkie, fajne 10 cali. Moim zdaniem mi wystarczy jak najbardziej. Pobawiłem się już z nim trochę, bo już mam go z 4 dni, z 5, jakoś tak. No i jest spoko. Dobra, tak by the way, po co ja tu jestem w Dread West? Z uwagi na to, że tutaj w tym miejscu właśnie, gdzie ja jestem, gdzieś tu pod ścianą, tutaj wokoło, tylko w tej części, gdzie są, o tutaj dokładnie, gdzie się to zamyka, pojawia się taka rara elita, elita, tak? Elita, po prostu elitarny, co ma srebrnego smoczka przy, to jest chyba rare. No dobra, nie wiem w każdym razie, no dobra, już mi się powaliły to wszystko, za długo nie grałem. W każdym razie pojawia się tutaj mobek, z którego jest 10% szansa, że dropnie taki potion na jedną godzinę, który zwiększa procent expa o 300%. Nie da się go kupić, da się tylko wydropić i cóż, będę próbował go. Próbuję go cały czas, ale on się bardzo rzadko respi i... No i nie ma go po prostu, no.
Cóż by jeszcze powiedzieć o Wowiku. No, odcineczki na pewno będą coraz częściej. W tej chwili, Boże, ja tak w ogóle wyjechałem, sobie siadłem gdzieś tam w ogóle i w ogóle mnie nie ma. Za mną, jak widzicie, czekajcie, jakby się tu odsunąć. Tutaj. Tutaj. Jak widzicie, jest plakat meetupowy, nie wiem, ile jest ucięte z niego, ile go widać. Tu jest plakat meetupowy, który, tak jak mówiłem, wisi za mną, akurat w takiej złej miejscówce, że akurat go zasłaniam głową, tak jak widzę na kamerce. Troszeczkę słabo, no ale cóż bywa, bywa, bywa. No i coś mi nie chce. W ogóle wtedy czekałem bardzo długo, teraz znowu może będę czekał bardzo długo. O jest, dobra. Udało się. Boże, moja mój znienawidzony Battleground, z którego nienawidzę po prostu, jest beznadziejny i to jest The Battle of Gilneas. Zawsze przegrywamy, nie lubię go. A, już się zaczęło zresztą, no widzicie, i tak przegrywamy w punktach już. Na dzień dobry, także jeszcze chwilę pogadanki, myślę, takiej luźnej dzisiejszej, że dzisiaj nie będę wam zbytnio przedstawiał. No i co? W sumie nie pobiłem się z hordą. Chyba, no, w tamtym się nie pobiłem, więc czas tutaj pobić się, a jak to są Ruski, to mamy przejobane. Okej, to chyba nie są Ruski, chyba. A jeśli gramy przeciwko Ruskim, no to mamy przewalone, bo Ruski są przewaloni. Dobra, może ja tu będę próbował cokolwiek zrobić. Okej, próbujemy Healing Wave'a. Coś mam beznadziejny damage. Dzień dobry. Ja bym chciał do pana przyjść taką jakoś pogadać sobie. Okej. Wywalmy go w ogóle w pizdu. Boże, dlaczego ja mam znowu... A, bo mi się ten skraszował. Dobra, rebukę. Hops. Może mnie ktoś wyleczy? Nie? Ojej. Dobra, bijemy tutaj jakiegoś pana. Pewnie i tak padniemy. Z uwagi na to, że nas firują i stunują i w ogóle wszystko robią. No cóż, ja zawsze nienawidzę tej instancji, z uwagi na to, że zawsze padamy i nie ma takiej możliwości po prostu, żebyśmy wygrali. I widzicie, jakie to jest chamskie. Ledwo wyjdę z Fira, to zaraz wejdę w kolejnego i tak to jest, że w ogóle nie dostaniemy się na następny. No cóż, tu jest tutaj mój skill, który jest beznadziejny. Widzę, że teraz już w ogóle coś robię mało damage'a strasznie, nie wiem, o co chodzi. O, 280k, to był ładny critical. No ale coś tu nie robię tego dobrego damage'a, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Powinienem dużo lepszy robić, a coś tu mi siada. Dobra, tu mamy chyba tego mage'a, który nas klepie i tak nas zabije już, koniec.
No i cóż, to jest najgorsza rzecz, jaka może być. To BG jest chyba zawsze przegrywany. Ja jeszcze go ani razu szczerze nie wygrałem i naprawdę jest słabo. Zazwyczaj gramy przeciwko ruskim, a teraz widzę, że jest jakiś bardziej, no nie są ruski, ale jakieś ogarnięte teamy. Teamy. No i przegrywamy i tak. No, mamy tutaj Rogue'a, który jest. Siemanko, panie Roguesiu. Cześć. Stun. O, cholera, wziął się. O, 30k. Widzicie, jak ja mało w ogóle biję. Co to jest, ja nie wiem, co się stało z Miss Paladynem. Nie czaję tego. No dobra. No chyba nie uciekniesz mi tu za 20k. O, ty szmaciarzu. I patrzcie, jak oni uciekają. To jest Roach. To jest Roach. I to jest chamstwo. Okej, no odbiliśmy, ale co nam z tego, jak i tak zaraz dostaniemy w dupsko. No bywa. I cóż, kolejny odcinek myślałem, bo tu PvP nie ma co tak zbytnio pokazywać. No cóż, zapisujemy się na Battlegrounda i ciśniemy. Jednego wygraliśmy, drugiego przegrywamy. Ja będę sobie farmił powoli jeszcze tego secika, chociaż nie, na razie odstawiam w ogóle Paladyna praktycznie, nie wiem, tam coś porobię sobie mniej więcej, jakieś dnióweczki takie leciusieńkie. O, patrzcie sobie, jak horda czeka i stoi. O, jak sobie stoją. O, Majcz. O, o, ja, siu, siu, siu. No, jak pięknie. Nawet dwóch jak mnie pocisnęli, no bywa. No w każdym razie na razie myślę, że odstawię tego Paladyna tak na odcinki, że już w ogóle ani jednego odcinka nie będzie Paladynem przez jakiś tam czas. I dalej mnie coś wkurwia pomiędzy zębami. Dziękuję za chipsy. No i w każdym razie, no cóż, pogram altem. Prawdopodobnie właśnie tą Teofilo Druidem, bo Hunterem na 40 levelu to na razie nie odpuścimy na razie sobie go. Myślę, że to jest kwestia kilku dni, jak ja to ogarnę sobie tam, wiecie, ja i tak nie będę teraz robił jakichś questline'ów specjalnych. Pokażę wam z dwa odcinki, takie randomowe, proste odcineczki, w których sobie po prostu pogram i coś pogadam. Bo szczerze mam... O, jaki ładny critical mi wszedł. O, jej, ale to był jego ten cheatowaty mobek. On tam uciekł, patrzcie, jaki frajer. Frajer pompę. Chodź tu, szmato. Come on, bitch. Come on, bitch. No i patrz, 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 jak ucieka, jak ucieka, jak ucieka. Jak ucieka, bitches. Zauważyłem, że ja nie mam szans praktycznie w ogóle z jakimiś lepszymi klasami w tej chwili. Ale to może być z uwagi na to, że się po prostu nie odpalam jakoś zbytnio.
Dobra. No, jedziemy, jedziemy. On ma na pewno już prime full full. No a jak, żeby inaczej. Full prime fullek. Może nawet nie. Tylko już nie mam many. No ale podchylamy się. I we dwóch spokojnie daliśmy jego radę. A on ucieka. Nie, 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 nie. Nie, nie. Ło. Jej, przeżyłem. Patrzcie, z ile ma HP. <laughs> No właśnie, Ravenlorda wam nie pokazałem. Tak wygląda Ravenlordzik. Taki ładny ptasiu. Nie, szczerze wam powiem, że ten paladyn mi się wydaje strasznie teraz jakoś dzisiaj słabym. Ostatnio nie grałem PvP i szczerze może się odzwyczaiłem od rotacji jakichś innych rzeczy i w ogóle już nie ogarniam tego, jak się tu gra na PvP, bo nie grałem z 2 tygodnie, dobra, szczerze wam powiem. A 2 tygodnie to w WoWie to jest naprawdę dużo, jeśli się nie gra na postaci. I cóż, 1600, zaraz końcóweczka BG. No i dobra, cóż, do WoWa wracamy. Zaczynać niedługo będziemy też inną serię z uwagi na to, że 1000 subskrypcji wybije na moim kanale. Oczywiście takie podstawowe rzeczy też macie w opisie, pamiętajcie o tym. Zapraszam was jak najbardziej na Facebooka, na którym odbywają się różne inne rzeczuszki takie dziwne. Myślę, że live'y też będą się odbywać coraz częściej i we wrześniu się będą coraz częściej odbywać. Nie z WoWa, tylko wiadomo, że z innych gier jakichś, a z WoWa, czy ja z WoWa będę coś robił? No jak kupię prepaida następnego, to pewnie tak, w tej chwili nawet czasu nie mam robić i padnę jak zwykle, bo się nie wyleczyłem po prostu w ogóle nawet i on mnie zjedzą nawet, o ten wampirik to czy jeszcze mnie zabije. Oczywiście. A jak nie, to ten koleś przyjedzie do mnie. Cześć! Zostało mi 20 HP, no właśnie. 1800, nie mam co wstawać, już to naprawdę to jest tak tragiczne, albo po prostu ja nie mogę tutaj, tu są takie same koksy się zapisują, nie wiem jakim cudem, ale ja padam za każdym razem i cały Alliance, no. Zobaczcie pierwsze jakie są hordziaki, najlepszy u nas to ma 2 killa, a u nich 11, no. Albo to jest jakaś porażka po prostu, albo oni naprawdę są tacy wymiatacze tutaj, albo mają lepszą pozycję, albo cholera wie, o co tutaj chodzi, dlaczego oni tak kokrzą na tym BG. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Może się dowiem jakoś kiedyś, ale w każdym razie my dostajemy po dupsku i nic się na to nie zanosi, żebyśmy wygrywali na tym BG. I patrzcie, co to za chamstwo. Patrzcie, jaki głupi kotek. Nie ma głupi kotku, tylko będziesz padał.
Boże, jak on się tak przerabia? No i koniec. Dobra, wiem, że ten odcinek był bardzo nieogarnięty. Nagrałem go na spontanie, po prostu jakoś mi się zachciało nagrać odcineczek. I cóż, może jeszcze się przeloguję tak, żebyście zobaczyli te postacie, które są. Montów mam już dosyć sporo, petów też mam dosyć sporo. 64 monty w sumie bardzo mało. No cóż, troszkę ich jest. No, latających mam bardzo mało. No, takich specjalniejszych, które wydropiłem, typu właśnie Twilight Drake'i. Tu mam wszystkie te 4 chyba Drake'i plus ten Heartstage i kilka innych takich. No. Cześć, cześć, cześć Queluxie. Tutaj mamy naszego brutalnego hunterka, który na razie nie ma heirloomów, bo są zdjęte po prostu niego, i nasza Teofila, która po prostu ma heirloomy wrzucone na nią całe są. Hunterem też będę, wiem, że w mailach chodzi Hunter, ale w lederach będę chodził z uwagi na to, że nie opłaca się kupować podwójnie tego samego heirlooma. No to jest bez sensu, naprawdę. To mi tylko więcej da armora, wiadomo, Hunter i armor. Jakoś mu to niepotrzebne do ekspienia. Do tam któregoś levela, wiadomo, że to on tylko damage robi, a nie otrzymuje damage'a. Także spoczko, już wam pokazuję tutaj naszą Teofilę. Tu jest nasza Teofila. W ogóle wiecie, że jak się Ctrl R kliknie, to pokazuje wasze FPS-y. No, także Ctrl, może Ctrl R i widzicie, dlaczego mi tutaj teraz 30 FPS-ów pokazuje. Jak mi na Frapsie pokazuje 60. O, no. Teraz 60, cały czas praktycznie. No, także tutaj mamy naszą Teofilcie. I tutaj mamy niebieskie itemki, jakieś tam 27 level i tutaj 3 heirloomy, które nam dają 35, 30% więcej expa. Powinienem jeszcze kupić spodnie i back, czyli pelerynkę, ale no trochę mnie nie stać, trochę drogie są, no. Znaczy no nie są drogie, no dobra, pierdzielę, że są drogie, bo tutaj zaraz wam pokażę, ile to kosztuje. No ale jakoś szkoda mi wydawać dużo hajsu tyle. Nie mam hajsu zbytnio. Tutaj mamy 1575 za spodnie. No właśnie tutaj są te, co ja bym potrzebował. No i pelerynka 1080 golda, no. Nie jest to dużo, ale i nie jest to jakoś mało, więc cóż. No już mamy prawie 28, więc myślę, że tak na 30 nagra się jakiś odcineczek. Dobra. Myślę, że to będzie na tyle. Także cóż, i to jest na tyle. LTR wyłączyć, bo to ja brzydko pokazuję. Także cóż, dzięki za to, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał, chociaż był strasznie zlamiony i praktycznie nic na nim nie zrobiłem. Pobiegałem sobie trochę po PvP i nikogo nie zabiłem.
Dobra, może nagram jeszcze jeden kiedyś tam PvP. Z uwagi na to, że po prostu dzisiaj nic nie zrobiłem, nie trafiło mi się jakoś na odcinku i tak to bywa. Dobra, cóż, także cóż, dzięki za to, że oglądaliście. Wszystkie linki, tak jak już mówiłem, macie w opisie tego filmiku. Zapraszam was do followowania Twitcha, bo już tam były kilka live'ów, do followowania Facebooka, Instagrama i chyba tam macie Aska w opisie. Nie jestem pewny. No dobra, także cóż, dzięki za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, także Boże, co ja już gadam, 150 razy tak samo gadam. Dobra, dzięki i do zobaczenia. Hejos!